Znamy wyniki wyborów samorządowych w gminie Kołbaskowo. Zapraszamy. Zakończyły się wybory samorządowe w gminie Kołbaskowo. W niedzielę wybieraliśmy wójta, radnych gminnych, powiatowych i wojewódzkich. W gminie Kołbaskowo bezkonkurencyjna okazała się Małgorzata Schwarz, która w pierwszej turze wygrała z Tomaszem Kubiakiem, uzyskując ponad siedemdziesięcioprocentowe poparcie. W Radzie Gminy zasiądzie piętnaście osób, dwanaście z nich startowało z Komitetu Wyborczego Klub Przyjaciół Gminy Kołbaskowo. To Dorota Trzebińska, Przemysław Falenciak, Piotr Szeszko, Waldemar Urban, Łukasz Szankowski, Iwona Koziołek, Tomasz Kufel, Marcin Olszewski, Katarzyna Siedlecka, Monika Magdziak, Krzysztof Przewoźniak i Grzegorz Małowiecki. Kolejna trójka radnych startowała z własnych komitetów wyborczych. To Paweł Duniec, Grzegorz Bienkiewicz i Małgorzata Rychel. Wśród mieszkańców gminy wybraliśmy także trójkę radnych powiatowych. To Shivan Fate, Dorota Krzywicka i Izabela Wesołowska-Kośmider.